To dzień dobry, to teraz następny wywiad Projekt Walizka. Dzisiaj jesteśmy z Justyną Styszyńską.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To poznaliśmy dawno temu.
Dawno, parę lat temu już.
To możesz trochę przedstawić, kim jesteś, tak?
Czym się zajmuję, tak?
I
Zajmuję się pracą z dziećmi przede wszystkim. I tak się poznaliśmy, zaczęliśmy razem pracować w jednym miejscu, gdzie uczyliśmy dzieci. Ja plastyki. W mojej pracy z dziećmi powstały książki dla dzieci. I teraz zajmuję się i nauką, i tworzę książki dla dzieci.
bardzo dobrze. I to dzisiaj spotkamy, zrobimy ten wywiad, dlaczego za niedługo, 13 to za tydzień, coś takiego jest soboty, tak, premiera to twojej książki.
W sobotę jest premiera książki. Tak.
Na ten książki, aby przygotować ten wywiad, to czytałem trochę, z kogo pracujesz i widziałem taki Michał, to czy to jest twój mąż, tak?
Tak.
Pracujecie razem?
Pracujemy z mężem razem, tak. Znaczy on pisze teksty do niektórych moich książek, a ja robię ilustracje.
Aha. Okej, bardzo.
Nie kłócicie się w czasie pracy?
Oj, strasznie, więc staramy się współpracować na odległość.
No, tak.
<laughs> A jak się widzimy, to po prostu nie o pracy.
Znamy. Nie rozmawiamy.
Tak.
<laughs> Znamy ten.
Mamy podobną sytuację, to tak, wiemy to.
Okej, czyli dzieci w pracy stały się dla Ciebie inspiracją do napisania tych książek.
Tak, nie moje dzieci, tylko dzieci, z którymi pracuję. Oczywiście też zaczęłam książki pisać, znaczy tworzyć, kiedy moja córka zaczęła szukać książek z naklejkami w sklepie i nie mogłyśmy znaleźć niczego ciekawszego niż suknie ślubne, makijaż, oczywiście adresowany do dziewczynek, bo było też bardzo podzielone, były dziewczynki, chłopcy, rycerze, księżniczki i chodziło mi coś bardziej neutralnego, ale też takiego ciekawego intelektualnie, żeby właśnie z tymi naklejkami, które kochała, mogła się bawić, ale też i uczyć. I stąd powstały te książki o zwierzakach, gdzie dzieci mogą sobie zwierzęta wyklejać. A następnie powstał pomysł o Idolu, która jest drugą z moją serią.
Mhm. I osobiście znam, nawet tutaj przyniosłam, ponieważ kiedyś moja córka dostała od Ciebie i rzeczywiście jest fajna. A na jakiej zasadzie dobierasz jakby tematy? Tak? Czy ich idolów, jak wybierasz? Ponieważ jednak jest ich sporo.
Oj, to jest taka historia, że właśnie ten Idol powstał trochę dla tej mojej córki Kamili, która dzisiaj ma 9 lat. I początkowo właśnie pierwsza postać była ewidentna, była to Maria Curie-Skłodowska, jakby nie było tutaj pytań. Chodziło o to, żeby to była kobieta, żeby dziewczynki miały Swojego idola, który może być kobieta, znana kobieta, szanowana, no i też doceniona na całym świecie i sławna przede wszystkim. Seria Idol będzie w założeniu przedstawiała przede wszystkim kobiety, ale mężczyzn też, dlatego że mężczyzna...
Tak było też Kopernik
No ale
O
na...
Kopernik jest kobietą, tak?
Kopernik, tak. Mężczyzna też może być modelem dla kobiety, tak samo jak kobieta może być modelem dla dziewczynki. Seria Idol nie jest tylko dla dziewczynek, tak? Dużo chłopców też podchodzi często na targach po autograf, co mnie bardzo cieszy, bo wielka kobieta może być też idolem dla chłopca.
Czyli to nie jest koniec tej serii, jak rozumiem, będą dalsze.
Nie, nie, będą dalsze.
A.
13 wychodzi właśnie ostatni tom Idola o Poli Negri.
Mhm. A dlaczego akurat Pola Negri?
Po pierwsze, kobiety sławne, jak się okazuje, nie jest wcale tak łatwo, jeżeli się cofamy w historii, tak? No bo to wynika z różnych rzeczy, no ale było trochę tych kobiet bardzo inteligentnych, zdolnych i które były też wynagradzane, natomiast one nie osiągnęły takiej sławy jak mężczyźni i ciężko by było też dzisiaj tworzyć książkę i liczyć na to, że ta książka się sprzeda, promując kogoś, kto jest zupełnie nieznany. Jeżeli seria będzie znana i będzie odniesie sukces, no to wtedy też nam jest łatwiej, więc teraz szukamy postaci znanych. Pola Negri myślę, że w Polsce jest znana każdemu, nazwisko gdzieś było słyszane. I wbrew pozorom jest to bardzo fajna postać, tak? No bo barwne życie miała. Tak naprawdę żadna polska aktorka nie osiągnęła tak wielkiego sukcesu w Hollywood do tej pory, więc myślę, że dużo może jej jeszcze pozazdrościć. Były to zupełnie inne czasy, początki kina, cudowny świat, tak? No bo też pierwsza i druga wojna światowa też tutaj się w historii zawinęła. No, Pola Negri nie była moim pierwszym wyborem. Po namowie trochę dokonałam tego wyboru, ale nie żałuję, bo sama odkryłam coś nowego.
No właśnie, bo pewnie musisz dużo przeczytać na ten temat, bo ja za bardzo o niej nie wiem, poza tym, że była aktorką.
Mhm. No ja też dużo nie wiedziałam. Jej nazwisko przewinęło się, mamy taką listę wybranek i wybranków, których chcielibyśmy kiedyś stworzyć serię o idolu. No i wiadomo, że na razie szukamy tych osób bardziej znanych i też książka się sprzedaje w Polsce, więc szukaliśmy nazwisk też takich bliskich nam. No wiadomo, że Frida Kahlo to jest światowe nazwisko i Frida Kahlo po prostu samym nazwiskiem się sprzedaje. Natomiast też barwna postać i też bardzo ciekawa. Te postacie wybieram też pod takim względem, żeby te książki miały treść, żeby mogła zrobić jakieś zadania, ponieważ książka nie opowiada tylko o życiu, ale też aktywizuje dziecko, tak, że ma zadania do wykonania, między innymi z naklejkami, więc trochę boję się Bo myślimy o pisarce. Jakie tutaj zadania wymyślić, tak? No bo jednak kino to można dużo rzeczy zrobić. Malarka, bez problemu, tak? Marie Curie, no to było cudowne, tak? Takie wymyśleć zadania. Co mogłabym z pisarką zrobić? Nie wiem.
No dzieci jakby na tym etapie uczą się pisać różne listy i to w każdym języku też, tak? Czyli napisać list czy coś takiego.
Mhm. A z naklejkami?
Jednak mają... Okej, no to coś możemy pomyśleć.
No ja myślę, że prawdopodobnie będzie, bo chcemy też, żeby każda z tych kobiet i mężczyzn, żeby byli i naukowcy, i aktorzy.
<laughs> Tak, tak.
Jakby nie chcemy tutaj, też była kiedyś taka uwaga, no Maria Curie-Skłodowska i Frida Kahlo. No oczywiście, no nie stawiamy im na tych samym poziomie, natomiast no jakby każde dziecko też powinno móc się rozwijać w różne kierunki, tak?
W różnych dziedzinach.
Jeżeli ktoś jest mocny z matematyki, to nie jest lepszy od kogoś, kto dobrze rysuje, tak? Jakby trochę o to chodziło.
No to zdradzisz jeszcze tak z ciekawości, czy nie? Tajemnicą jest, kto będzie jeszcze w następnych seriach? Nie seriach, tylko odcinkach.
Nie ma jeszcze ustalonych.
Okej.
Na pewno myślimy o Jane Goodall. Myślimy też o... Był pomysł na Wandę Rutkiewicz, ale nie wiem, czy to by... Znaczy chyba to by się dało bardzo ładnie graficznie jednak te góry, ale nie wiem, czy to nazwisko jednak jest takie, jakie byśmy teraz chcieli mieć, kogoś tak bardzo znanego. Może Astrid.
A czy... A, no tak, to znana postać.
I tutaj jest o tyle fajnie, że ta pisarka jednak no, pisała dla dzieci, więc będzie graficznie coś ciekawszego.
Łatwo. Ładnie. A tak z ciekawości mielibyście ochotę wejść też, znaczy z tymi na przykład międzynarodowymi postaciami na inne rynki?
Ale wchodzimy już, bo to jest tak, że wydawnictwo sprzedało do Francji Fridę i Marię, a do Hiszpanii całą trójkę.
O, to pięknie. I tam tłumaczone jest i...
Tłumaczone jest, jeszcze nie wydane, bo jest właśnie w trakcie wydania w Hiszpanii i nie wiem jak z Polą, ale myślę, że Pola też jest, Pola jest znana na pewno w Stanach, nie wiem jak w Europie, na pewno w Niemczech, ale no nie wiem jak w takiej Hiszpanii, czy Hiszpanie kupią Polę, tak?
O, o super. I Francji. Okej, no to ciekawe. A czy twoje dzieci jakoś, czy zwłaszcza starsza córka, pomaga ci tworzyć? Pomaga wymyślać zadania, czy bardziej na nie testujesz?
No, raczej testuję, tak?
Okej.
Znaczy zadania, Wymyślam trochę patrząc na to, jak dzieci pracują, bo jak prowadzę z nimi zajęcia plastyczne lub warsztaty, to widzę, co zawsze je najbardziej ciekawi, do czego ich ciągnie i staram się w tym kierunku te zadania robić. Niektóre zadania są bardziej takie typowe, gdzie jest łatwa odpowiedź lub odpowiedź jest bardzo, no jakby nie są one bardzo kreatywne, bo i takie dzieci muszą się odnaleźć, a niektóre zadania wymagają po prostu już swobody, kreatywności, mają pobudzać tą kreatywność, żeby też te dzieci, które tak wolą działać, mogły się w tym odnaleźć.
A to na przykład, znaczy wiem, że dzieci kochają naklejki, bo to wiadomo. A co jeszcze takiego zauważyłaś? Ja też pracuję z dziećmi, ale pewnie trochę z innej perspektywy na to patrzę. Co jeszcze jako plastyk zauważyłaś, że dzieci lubią?
Lubią na przykład i w Fridzie Kahlo jest jedno takie zadanie, gdzie jest taki bardzo znany jej obraz dwie Fridy, gdzie one się trzymają za rękę i są połączone aortą. I ten obraz na jednej stronie jest jakby przetworzony jej obraz całościowo, a na drugiej stronie są tylko te dwie Fridy narysowane i jest to połączenie. I dzieci mają za zadanie dorysować, domalować, przekształcić obraz na swój sposób, tak? Spróbować zrozumieć, czemu Frida namalowała się dwukrotnie, czemu połączyła się sercem, czemu to serce krwawi i spróbować poprzemieniać, dodać coś. No, taka zabawa na warsztatach o Fridzie, to zawsze mówimy o tym, że Frida malowała swoje wnętrze i że swoje cierpienie pokazywała w swoich obrazach i że to była taka forma terapii. No i to zadanie właśnie na tym polega. Oczywiście większość dzieci bawi się w tym i wymyśla niemożliwe historie. Widziałam pieski połączone sercami, krwawiące, a niektóre dzieci naprawdę czasami na warsztatach zdarzyło mi się, że w tym momencie się uzewnętrzniają i na przykład rysują, dużo było o rozwodach, że wtedy wychodzą takie problemy, tak, emocje.
Emocje. No tak. A co lubisz w ogóle w pracy z dziećmi? Tak jakbyś miała... Jest...
W ogóle z dziećmi, no mam przecudny przedmiot do pracy z dziećmi, bo one są wtedy spontaniczne, spodziewają się po prostu, że po tej matmie pani przyjdzie z tą plastyką i nie będą już w tej ławce musieli siedzieć, co czasami od nich muszę trochę wymóc, żeby posiedzieli, posłuchali mnie, ale potem to po prostu są samodzielni.
Tak. No dokładnie.
Oczywiście nie każdy, bo niektóre dzieci lubią mieć te ramy i tak dalej, ale większość właśnie tak samo jak te książki o zwierzątkach, które zrobiłam, gdzie mieliśmy pomysł na to, żeby można było sobie zwierzątka zmieniać, robić lisa, misia, pomieszać mu uszy, oczka, a potem się okazało, że dzieci usiadły i w ogóle wszystkie naklejki pomieszały i zrobiły stwory, gdzie uszy były nogami i tak dalej. I to było takie zaskoczenie, że te dzieci jednak w ogóle nie mają tych granic, które my sobie kładziemy i one robią wszystko dalej.
Po swojemu.
I 13 kwietnia już, no tu powiedział, że będzie twoja kolejna promocja książki.
Mhm. Tak, to będzie wyjątkowo, bo będzie trochę tak premierowo a la film, dlatego że no Pola Negri Hollywood i współpracujemy z Finą na ulicy Wałbrzyskiej i tam się odbędzie właśnie premiera, więc
Okej. I będą warsztaty też jakieś później?
będą warsztaty dla dzieci.
To jest otwarte, płatne?
To jest otwarte, natomiast są zapisy.
Okej.
Wszystko jest na wydarzeniu na Facebooku.
Czy rodzice mogą przyjść, czy...
Tak, tak, bo w czasie warsztatów jakoś to tak jest z planu dokładnie nie pamiętam, ale tak zorganizowałem, że jest też pokaz filmu Bestia, pokaz filmu Poli Negri, który jakby Fina ma możliwość pokazywania w tym czasie. Są warsztaty dla dzieci, no i też będzie monidło, będzie można sobie zdjęcia porobić stylizowane a la to.
O, super, czyli 13 to jest sobota.
Sobota.
Sobota o 11:00 Wałbrzyska, chyba 3 na 5 Fina, nie chciałabym...
Okej. Aha, no to będziemy, czyli z moją
Nie.
Ja miałem pytanie, kiedy publikujesz książki, to kiedy masz pomysł, albo jak często musisz publikować?
9-letnią córką.
To jak chcesz, albo jeszcze 6 miesięcy?
No jak uda mi się stworzyć, jak się umówię z wydawnictwem, następną książkę będziemy robili w 2020, więc teraz mam czas, w sensie następny Idol.
Jak...
Dużo czasu mi zajmuje praca nad książką, bo teraz jak się Pola drukuje, to ja już czytam o następnej postaci, tak?
A teraz masz już pomysł, jak to będzie za...
Tak, tak. Więc mi to zajmuje bardzo długo, dlatego że jakby no, najpierw jest ten etap czytania tych książek.
Aha.
Bardzo żałuję, że w Lipnie nie byłam, żeby zobaczyć właśnie miasto Poli Negri. Przy Mikołaju udało mi się Frombork, Toruń, ale to też przez jakby długi proces. No zobaczymy, może Astrid to by był fajny wyjazd, tak? Więc
Znana jest we Francji Astrid Lindgren?
Dla mnie nie.
właśnie nie wiem, czy ona nie jest bardziej
Ja osobiście nie wiem, to nie mogę powiedzieć, ja nie znam.
Nie, nie, no bo u nas jest bardzo popularna, tak?
Jest bardzo.
Dzieci z Bullerbyn.
Wydaje mi się, że we Francji nie tak bardzo. No ja, która się wychowała w szkole francuskiej, dzieci z Bullerbyn w ogóle nie kojarzyłam. Nie było to lekturą, nie było to jakoś... Nie kojarzyłam. Tak jakby poznałam ją później. No też sprzedajemy w Polsce, a oczywiście jak się uda sprzedać, to jest to cudowne. Natomiast Astrid jest, no jednak nie jest taka ograniczająca, mi się wydaje. No, mieliśmy już dwie Polki, Marię i Polę, zupełnie różne i dlatego też ta Wanda na razie nie, może kiedyś dalej. Chciałabym właśnie, żeby to też się tak nie ograniczyć, bo jednak Kopernik, No tak się złożyło, że dużo Polaków.
Chciałem, jak często zrobić taki warsztat, nie wiem, ten premiera, tworzysz to, ale wszystko jest na okazja premiera, ale masz takie zaproszenie od szkoły, o zaproszenie od instytucji albo...
Mhm. Zaproszenia są... Tak, tak. Jak są festiwale, to potrafią być warsztaty organizowane, ale często też biblioteki publiczne zapraszają autorów książek dla dzieci i wtedy mają fundusze z miasta na to, żeby właśnie poprowadzić takie warsztaty.
Aha.
I prowadzisz je?
Mhm.
O, to ciekawe.
I mogę cię pytać, dlaczego powiedziałaś na początek, że nie jesteś, enfin, jeszcze tak znana, enfin, ten idol, ta seria, ale jesteś zaproszony, albo ty szukasz takie miejsce?
Ta seria nie jest tak znana, żeby... Na warsztaty?
To znaczy, tak, kiedy?
Nie, to zapraszana jestem.
A, gratulacje, wow.
Mhm.
No to...
Znaczy to jest bardzo fajna rzecz, że właśnie biblioteki i niektóre działają bardzo prężnie, już kilkakrotnie byłam właśnie w Katowicach, drugi raz pewnie pojadę do Raciborza, który trochę daleko, <laughs> trochę się długo tam jedzie, ale warto, bo przyjeżdża klasa na zajęcia z Fridą miałam, przyjechały 3 klasy czwarte i po prostu dzieci były takie głodne wiedzy, było widać, że to nie tak jak trochę w Warszawie, że te dzieci dużo, tak, i mają tych
Jest przesyt wszystkiego.
Tak, nie ma...
warsztatów ile po prostu do wyboru, do koloru, a tam było to właśnie bardzo fajne, że było widać, że te dzieci, mimo takiego trudnego wieku, no bo to czwarta, piąta klasa, no to atrakcja, że się wyszło ze szkoły, ale było widać właśnie, że to jest wartościowe, tak, że warto taki kawał jechać.
Że ktoś przyjeżdża do nich jednak, to kto pisze książki, tak? Bo jednak rzeczywiście w Warszawie to masz co tydzień promocję książki, kogokolwiek możesz iść, tak?
Tak, tak.
A jednak w Raciborzu to moje prawie rodzinne strony.
Tak.
Tak, to, no to nie jest codzienność.
Mhm.
I na to znaczy, enfin, kiedy prowadzisz ten warsztat, robisz to sama? Enfin, trzy klasy masz...
Sama. No, są nauczycielki ze mną.
A tak, no okej.
Tak. I pomagają.
I pracujecie wtedy z tą książką?
Tak, znaczy ja wtedy prowadzę warsztat o tej osobie, że dzieci jakby dowiadują się, no, taką treść, jaka jest w książce, to jakby ją przekazuję.
Naklejacie?
A potem jest działanie plastyczne. Ja prowadzę warsztaty jednak plastyczne. No, na przykład o Marii to żeśmy robili takie eksperymenty, bo to było dla młodszych dzieci, tylko takie plastyczne, w sensie ręka w mąkach i brudne. O Fridzie to robiliśmy warsztaty o portrecie, no bo jednak Frida to portret, więc to są bardzo ciekawe, ten o Fridzie, tylko to dla starszych już, więc zależy od wieku, zależy od możliwości.
A jakbyś, nie wiem, tak w Warszawie jakby ktoś ci zaproponował w jakiejś klasie, jesteś w stanie poprowadzić, czy jednak w twoim grafiku na takie warsztaty już pojedyncze gdzieś tam nie ma miejsca?
Trochę przez to, że mam i pracę, i te książki, to mam mało tego czasu, ale parę razy się tak zdarzyło, że w szkołach prowadziłam warsztaty.
Tutaj w szkole na przykład. Fajnie, czyli będzie 13 będzie można zobaczyć, jak takie warsztaty wyglądają.
13 w dniu promocji będą warsztaty o Poli Negri na temat plakatu lat 20., właśnie plakatu kinowego, jak to wyglądało, jaka była technika, że nie można było tak szybciutko, tak jak dzisiaj, zrobić zdjęcia, wydrukować, mieć w komputerze. I będą dzieci odbijały, malowały, kleiły.
Dla dzieci w jakim wieku będzie?
6-9 lat. A drugie warsztaty będą dla dzieci starszych o tematyce właśnie etiudy filmowe. Jakieś mini. Nie chciałabym tutaj się wypowiadać o osobie, która będzie prowadziła, no bo to akurat zupełnie nie moja bajka.
Okej, czyli ktoś inny będzie też.
Tak, będą inne warsztaty.
No super, na pewno będziemy.
No na pewno.
Super, zapraszam.
Tak, są super.
Trzeba się zapisać, tak?
Na warsztaty trzeba się zapisać, a tak to można się pojawić, odebrać wejściówkę na film, posłuchać, jak będę mówiła o książce.
Okej. Super. I będzie można nabyć książkę, jak rozumiem?
Tak, tak. Myślę, że będzie można nabyć wszystkie moje książki. No mam nadzieję, że przy tej okazji będzie stół z wszystkimi książkami.
O, no to super, bo...
Super. No, gratulacje. Dzięki.
Dziękuję.
<laughs> Dziękuję bardzo.
<laughs> Dzięki.
Dzięki.